Zajebiście. Jeszcze fire resistant wezmę. Jak go tu ubić? Jest przystań. Ale to jest tylko taka wyspa mała, no ja pierdolę. Bo on z tymi kurwa kleszczami pedale. Dobra, to mam drabinkę. Ale zaraz nie będę miał statku. Ledwo żyję. Kleszcz, kurwa. Padam. Ja pierdolę. O! Ja pierdolę, patrzcie, co tu się dzieje. Gjall z nimi się bije. Jasna kurwa, ale miałem szczęście. Nie wiem, czy on mnie widzi, czy nie, czy co. Skurwysyn. Niesamowite, jakie miałem szczęście. Jeszcze mam, cały czas kurwa je mam. Do góry. Dostał tam trucizną? Trochę dostał. Won kurwa ode mnie!
Przepraszam, będę teraz wulgarny i bardzo w ogóle emocjonalny, ale chyba rozumiecie, kurwa, no co tu się dzieje przecież teraz. To jest chore. Nie no, muszę go ubić, bo to inaczej nie będzie. Szmaty! No trochę szczęścia, no bardzo dużo szczęścia i dużo ogaru też. O, co za sytuacja. Prze... No ta mgła po prostu, ona nie... Ona... Ta mgła po prostu uniemożliwia przewidywanie sytuacji. Przecież jak ja mogłem, kurwa, ani go nie było słychać, ani nic, tylko nagle jakiś ryk. Dobrze, że... No nic nie straciłem, nic. Ale jak to było w ogóle możliwe? O Chryste. Nie no, nawet nie będę mówił, że ogar. Może po prostu tylko czyste szczęście, bo ja już nawet nie wiem, co tu się odwalało, po prostu nie przyswajałem tego. Walka o życie jak chuj. Do domu. Ja pierdzielę. No to była chyba najbardziej niebezpieczna akcja. Nie zakończona śmiercią, jaką miałem. Jedna rzecz, która mnie wkurwia. Czemu tu jest drabinka, skoro się nie da wejść na nią? Too far. Nie jest nic too far, tu jest kurwa drabinka. Miałem prawie już to samo miałem, co w tym poprzednim, to by mi mogło dużo pomóc. Bym ruszył na pełnej piździe i bym zaczął w niego strzelać. Drabinka, kurwa. O. Nawet mnie nie interesuje loot w ogóle z tego Giala. Dobra, wygląda na to, że dotarłem do Mistlandsów i to chyba dużych. Ja pierdzielę, co za akcja. Dobra, osiedlę się od Wergrów, bo tam to nie jest <laughs> najlepsze miejsce. Ale to jest chyba też tylko taki skrawek tych Mistlandsów tutaj.
No tu się wydaje więcej tych Mistlandsów. Jezus, nie wiem jak tu pływać. Oho. Muzyka się przerwała. Tam jakieś plainsy znowu, czy nie wiadomo co. Zaraz się okaże, że coś jest metr przede mną. O, wiedziałem. Ej, co to za królik? Królik plus plus. No, super. Wszystko poszło na dno. Nie lubię tej eksplora- eksploracji tych Mistlandsów. No co to ma kurde być, że ja nawet nie wiem, gdzie ja staję, co tu jest. To był też tylko jakiś taki mały obłoczek. To jest wszędzie to samo. Powiem wam, że mnie zmęczyło to pływanie, bo tutaj jest takie ulti, kurwa, w postaci tego, że są te kry, te fragmenty i ta mgła i tu się strasznie ciężko pływa, co chwilę się o coś obijam. Płynę dokładnie tam, gdzie mnie wiatr kieruje, czyli na zachód. I jest duża szansa, że tam przecież jakieś Mistlandsy będą, także lecę, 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 daleko. Znalazł się kolega, którego bardzo chętnie bym ubił. Tylko może nie w ten sposób, że nazwijmy to skurwis. No chodź, chodź. Nie ma nic przede mną? Nie ma. Nie, no dobra, bez sensu.
Dopłynąłem do czegoś takiego. Wygląda... Mhm. Jeszcze nie dopłynąłem. Ale widzicie, o co chodzi. Zaraz osiądę na tym. No znowu mam tutaj Deep North, ale jest trochę tego też. Mistlandsowego. Wiatr mam w żagle i nie mogę wycofać. Uff. Jak ja nienawidzę nie widzieć. Dobiłem. Wygląda jak mieszanina naprawdę kilku biomów. Bo Deep North przechodzi Black Forest, a tu jest ewidentnie jakiś Mistland zaraz. No ale dobra. No biom ciekawy bardzo, albo nieciekawy, zależy jak to ująć. Black Forestu jest tylko odrobina i tu już są Mistlandsy z dziwnymi dźwiękami, jak słyszycie. Chyba G L. Tak. Nie wiem tylko, z której strony się pojawi. Ja już portal mam. Tam chyba. Tak. Poleciał? Hmm. No nie wiem. <laughs> Ja tego to dawno nie widziałem. Siema. A, taki lepszy. To lepiej go tutaj z szacunkiem potraktuję, bo nikt nie wie takich rzeczy. Tyle. Tutaj mam jakieś struktury już. Kurwa, nie oznaczyłem portalu. Mam strukturę dwergrów, której jeszcze nie widziałem. Jakaś taka twierdza. Dużo krat. Oczywiście komponent. No nic specjalnego dla mnie. O, Black Marble. Nie chcę tego.
Ale Mistlandsy same w sobie wydają się duże. O, Gjall. Lecimy z nim, panowie. No chodź. Nie wiem, nie widzę go, ale strzelam. Tam jest. Tyle. Patrzcie, patrzcie, uwaga, uwaga. Coś tu jest. Się kurwa będę trząsł, znowu jak dupa na traktorze. O! To ci chuj. Trzy. <laughs> Świetnie. Ups. Ajajaj. Dobra, mam was. Jeszcze nie, ale dobrze wróżę. Ups.